Dzień dobry, jak się żyje w piekle? Witam, jestem Harrym Potterem w piekle i właśnie zostałeś sprankowany. A to jest pająk, wcześniej go nie było. Dzień dobry, pająk. Witam. Łoż! Jaki piękny system siedzenia na przerośniętych dłoniach. No po prostu świeczka w kształcie dziecka. Co oni tam jarają? Ciemne korytarze piwnic, bla bla bla. Ich krew przestała płynąć dopiero w chwili, gdy ogień strawił na ołtarzu. Ksiądz Natanek. To jest bardzo dobry horror. Biegam tak dobre pięć minut i nie ma tu żadnej czaszki. Pewnie chodzi o to, że jestem po prostu debilem i nie rozumiem prostych zasad gry. Czy to jest czaszka? Nie, to najwyraźniej nie jest czaszka. Rozumiem. Fire attracts them. A mam co? No i co z tego? Łomatko bosko! Ku świętej wojnie przeciwko duchowi z niesprawiedliwości czuję, że mogę wznieść się ku jeszcze większym wyżynom. Następnym razem nie powstrzymają mnie nawet demony. Ksiądz Natanek. Dzień dobry, byłem diabłem, teraz jestem człowiekiem. Co tam się dzieje? Ale piekło. To są jakieś penisy wielkie, idę stąd. O kur... Ja to jestem jednak Spider-Man, nie? To jest tak dobry <laughs>
D E V I L.